U nas się dziękuję. Nie żeście za słowo, no i za dany chyba mi też czas. Ile to ma mieć tych słów? Jedno słowo? To tylko... No, a żeby nie przeklął, już się zaczyna. Moi drodzy, to co ja noszę, to co wy nosicie, nosiłem. No, przyjechałem w habicie, bo tak lubię jeździć, że szkaplerz mam trochę większy, ale powiem wam, że z początku, jak was tak się byłem, nie byłem oswojony z tym szkaplerzem, piękny macie szkaplerz. I my też, wszyscy jest, szata Matki Bożej jest piękna, nawet ta przebocona. Jednej rzeczy, co wy nosicie, zdjąłem rano o wpół do szóstej na pracę na Byszewskiej w Krakowie, w Centrum Formacji Misyjnej, gdzie przez cztery dni nosiłem kolor zielony, to jest Afryka. Tam było napisane ojciec Bartłomiej, Jan Kurzyniec, Karmelita Bosy, Rwanda. Były również, był również kolor czerwony, Ameryka Łacińska, był kolor niebieski, to znów Oceania i tamte inne kraje. Chyba Chińczyków nam brakło trochę, ale w każdym bądź razie cztery dni, moi drodzy, to cóż żeście tam robili? Nie liczyłem godzin, ale cztery pełne dni. Jakiego życia? Misyjnego. Gdzie? W Warszawie. Czy w misje są w Afryce, w Ameryce Południowej, u tych hipopotamów, nie u hipopotamów, tych Eskimosów. Cztery dni wspólnego życia misyjnego. Nie zazdrośćcie, bo to wy macie i ja mam teraz. Godzina prawie nie formacji, ewangelizacji. I owocem co jest? Skarb, żeśmy słyszeli z ust Pana Jezusa.
Ta krwawa historia ze Starego Testamentu. Człowiek w świątyni zginąć nie może. Ha, wspaniała nadzieja. Nie może. Wiemy, o jaką świątynię chodzi. Jezusowego serca, Twojego. W tej świątyni człowiek zginąć nie może, bo to jest świątynia Boga. O, po kolei. I co? Owocem tej naszej ewangelizacji, tego naszego życia. Proszę. Wiara, żywa wiara, miłość, bo chcę Bogu ofiarować chleb i wino przez ręce kapłana przyniesione przez naszego brata z Katowic. Jezus mocą korpus sancti, ciało, krew i komunia święta. Ku zbawieniu człowieka koniec. Jak były tego, to mówi tak pokazujcie. Jak tańczą na dziękczynienie, cieszą się, chór śpiewa, drugi się włącza, bo mamy trzynaście chórów, to robię tak. Czyli dajcie se spokój. Koniec. No i mają te miny takie, jak nam światła brakło. No, więc moi drodzy, po co tu jestem? Specjalnie przyjechałem, jesteśmy ewangelizowani i ewangelizuje każdy. To jest wspaniałe, to jest przygoda życia każdego człowieka, nie tylko ochrzczonego, tylko inaczej to przeżywa. No więc przywożę wam z Afryki, słońca nie dam rady przywieźć, bo bym się poparzył i zginąłbym poza świątynią, spalony. No ale przywożę wam wdzięczność i, i ich życie, które jest ewangelizu-, Ewangelią i ewangelizowanym, i oni ewangelizują mnie, ale na to nie ma czasu jak. Dziękujemy wam za, no wiadomo, to od góry trzeba zacząć, ale teraz patrzę na was, na wasze życie, na wasze rodziny wam dziękujemy za to, że po Bożemu Przeżywacie życie i w Karmelu. Po Bożemu. Za to wam dziękujemy. No i za wszelki dar, jaki składacie, że się chcecie podzielić z drugim człowiekiem. Moi drodzy, no, skarb. Spotkałem, śledziłem, śledziłem, już ojciec mówi też, śledziłem całą tą homilię, także będę pisał drugą, a jej nie powtórzę, tylko coś zapamiętam. Śledziłem to z Warszawy po drodze. Miałem dwie, dwie kanapki, jedną dałem. Jak zobaczył Adam, nie ty, bo, bo nie masz miejsc na ziemi, tylko jedną. Więc Adam, mój brat, zrobił, dał mi bułkę. Chyba się pomylił, bo, ja, bo mówi, że to bułka na piątek, a ja żem ugryzł, to patrz, nie mogłem tego przełykać. No i co? Nie schowałem, bo chciałem schować, a mnie uszanuję, zjadłem, bo byłem głodny w piątek. Nie, nie gorszcie się, ludzie. No to i kończę. Dziękuję z ofiar, jakie żeście składacie na misję. Przywiozłem, kupiłem pięć opłacanek, jedną żem się podzieliliśmy się w drodze, a cztery przywiozłem, to po kawałeczku od naszych ludzi, co nie chcą wszystko zjeść, co my im damy, przez, co im dajemy przez nasze, przez nasze ręce, ale też również chcą, daliby nam bananów i ananasów, tylko że w transporcie to się nie da. Więc Murakodze czamy, czego wam życzę, to wam wyśpiewam te życzenia na ten czas waszego misyjnego życia, no, życia normalnego i w, i w kościele, i w Karmelu. Moi drodzy, powiecie, e, no to trzeba było na początku zaśpiewać, a nie na końcu. Ale tego potrzebujemy. Dosłowne tłumaczenie. Duchu Boga przyjdź i prowadź nas.